Siema wszystkim, tutaj Kuba, a to jest drugi odcinek, część B naszej serii. Przeszedłem kawałek dalej i zobaczyłem dosyć epickie miejsce. Na razie mi takie wystarczy, bo to i tak jest dużo. A tam popatrzcie, widzimy jakąś wioskę. Może się do niej wybierzemy, co nie? Na pewno spotkam jakieś NPC w wersji 1.9 w tej wiosce. Czad. Wioska mi się wygenerowała. I akurat prześpię się w niej. Wykorzystam sobie domki. Ojaj. Gravel trochę przeszkadza. Ojej. Szybko, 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 szybko do jakiegoś mieszkanka, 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 mieszkanka. Jakieś mieszkanka, szybko. Dobra. Uff, działa. <laughs> Prześpimy się. Hop. Hop. Yeah. Dobra. Ojej, coś mi myszka szwankuje. I idziemy. Wow, duża góra. Może będzie dużo cliff systemów. Tylko może być problem z jednym. Chociaż nie. Nie, nie będzie problemu. Drzewka. To jest duży zbiornik wodny. Myślę, że nie będzie problemu tutaj. O, tutaj jest węgiel. Jedna kostka, ale dużo. Yeah. Po prostu jestem pod wrażeniem. O nie, nie jedna kostka, jednak więcej. Wydobędziemy ten węgiel. Aha. Trochę węgla będziemy mieli na trochę pochodni.
Nice, 14 węgla. Ładnie. I trochę sobie to może bliżej, bo przyjrzymy się tej górze. Tak z góry bardziej. Ja. Dużo. Nawet mamy pustynię koło siebie. Wioskę NPC. No czego więcej chcieć, no. Wow. Nice. Nice. Ale epickie. Jak to mówi JJ Joker. Wow. Ale super miejsce. Dla mnie jest zajebiste. Po prostu. <laughs> Jest po prostu zajebiste. Teraz muszę się zastanowić, jak to wszystko urządzić. Tyle wam powiem. Dobra. To więc myślę, że to by było koniec, ponieważ specjalnie chciałem podzielić ten odcinek. Fajnie, ale będzie kompleks. Bo chciałem podzielić ten odcinek na dwie części, na część A i część B. No i to właśnie robię, więc ja myślę, że to jest i tak duże, fajne, epickie miejsce. Jak nie, jak chcecie, żebym szukał jakiegoś innego miejsca potem, jak tutaj się trochę rozbuduję, to napiszcie mi w komentarzach. Mam nadzieję, że <laughs> dużo będziecie pisali, bo ja chciałbym, nie wiem, co bym chciał. Zaciąłem się, nie lubię się zacinać. No tak, <laughs> nic dodać, nic ująć, tam mamy, ujmijmy to, plażę. Tam też mamy plażę. Z dwóch stron mam plażę, fuck yeah. Także super. Sweet, nice. Ładne miejsce. Mi się podoba. Także więc na tym kończymy ten odcinek. Część B tego odcinka właściwie. A więc lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i zapraszam na mój kanał. Na pewno dużo tam znajdziecie. Teraz postaram się codziennie nagrywać odcinki z Minecrafta. Nie wiem, może postawię swój prywatny serwer, to kogoś tutaj zaproszę.